Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. 6 lutego. Pierwsze godziny w plusie, ale dawało niesamowicie u nas i u wszystkich. Aż strach pomyśleć, co w tych gołębnikach, szczególnie ogrodowych, ile tam musi być tego kału przymarzniętego. U nas wcale nie lepiej. Także jest okazja posprzątać. Choć na dworze zrobiło się w plusie, to w środku w gołębniku jeszcze jest na pewno minus trzyma. Widać po oknach, jak jeszcze są zaparowane. Chwalić się nie ma czym, bo po prostu nie można było posprzątać, bo wszystko przymarzło. Także zaraz to ogarniemy. Dziś już nie wyobrażam sobie, żeby nie było zegara w gołębniku. Sprzęt przygotowany. Zaczynamy działać. Tak jeszcze się zastanawiam, jak ludzie mają zrębki w tym okresie zimowym, jak ten kał ma wlecieć pod te zrębki na dół, się przemieszać, jak to wszystko przymarza w locie. Nie mam pojęcia. Może ktoś coś napisze ciekawego. Także w sprawie obornika <laughs> proszę już nie dzwonić, bo znalazł się szczęśliwy nabywca. Pozdrawiam sąsiada. Kochani, tak szybciutko narobiłem się. <laughs> Ale tak myślę, te gołębie, w szczególności te, które jest już pierwsze, te nielotowane, to mają życie jak w Madrycie. Posprzątane, podnos podany. No masakra, opieka 24 godziny na dobę. Monitoring. <laughs> Któż by tak nie chciał, nie? Ale słuchajcie, sprzątałem wszędzie. Wszędzie wygarnąłem elegancko. Tutaj na stałej podłodze było troszkę przyłapane jeszcze, ale jest ok. Także małe poprawki. <laughs> I zaraz wpuszczamy na karmienie. A tak jeszcze dodam, naprawdę, nie wiem, czy już mówiłem, bo sprzątając to myśli skupiałem na czymś innym, ale ja sobie nie wyobrażam, jak ktoś ma zrębki To jeszcze zaczyna na zimę. Latem pewnie tam jak coś sobie tam przemieszają, przekotłują, spadnie na dół. Ale tak to, słuchajcie, to powtórzę się do znudzenia. Te dechy pod celami. Podnosicie fach, ściągacie i jest elegancko. Pozdrawiam Cię, Marek, dziękuję za podpowiedź. Także to jest naprawdę klasa. Nie ma roboty. No to jest 3 minuty sprzątania. Na koniec pozwolę sobie przedstawić jeszcze jednego gołąbka. Szczególnie dla tych, którzy przybyli na kanale. Jest nas prawie 6000 subskrypcji. Za wszystkie subskrypcje serdecznie dziękuję. Myślę, że będzie ich przybywało. <laughs> Także pozdrawiam koledzy. Szybko, krótko i na temat, bo też się nasprzątałem, także chcę iść do domku, coś tam zjeść. W 2019 roku, czyli nie tak dawno, zaczynałem przygodę z gołębiami. Każdy z kolegów, z hodowców, z przyjaciół podarował mi coś na zachętę do lotu. Niektórzy mieli mało gołębi, podarowali jednego, niektórzy mieli więcej. Po swoich, jak to się mówi, zawsze najlepszych gołębiach. Kolega Ryszard Czub kilkanaście gołębi mi podarował. Pozdrawiam Cię, Rysiek, przy okazji. Między innymi tego gołębia, olsztyniaka. I w tym samym czasie, przepraszam, to był w 19 roku, te gołębie ładnie mi się obleciały, nauczyłem się szczepić, karmić, troszkę sobie tam wywoziłem. No, to oczywiście nie poleciałem, tak jak mówię, ale w 2020 roku jeden z kolegów, kolega Marek, którego też serdecznie pozdrawiam, z Podolsztyna, Mycyny, odezwał się do mnie, że po 40 latach rozpoczyna przygodę z gołębiami. Sobie myślę, no to fajnie, nie? Najpierw był gołębnik, później był dom, z tego co pamiętam. Na pewno wykończony był pierwszy gołębnik. No i dobrze, mieliśmy kilka gołębi młodych, ale od kolegi Ryśka miałem najwięcej. Mówię, to może coś roczniaka dam, żeby sobie też po tych uchował gołębiach. No ale kolega mówi, że on je na przyszły rok i tak otworzy, więc to była jesień. Spotkaliśmy się gdzieś tam w Grudziądzu, kolega odebrał ode mnie. No i co? Całą jesień przesiedziały w zamknięciu, tak było? No. Całą jesień przesiedziały w zamknięciu. Po tych roczniakach kolega sobie uchował młode i o dziwo z tych, nie wiem, 18 chyba gołębi czy 20, chyba 3 się straciły, gdzieś tam odleciały, odeszły, czy jastrząb rozgonił. No w każdym razie nie obleciały się, wyliczyliśmy się z tym. Tak jak Marek powiedział, albo je będę kisił, albo otworzę. Zdecydowaliśmy wspólnie, że otworzyć. I dobrze, latały, fajnie, wszystko było ok. I taką już późnym latem, dokładnie nie pamiętam, ja wróciłem z trasy, Marek do mnie dzwoni, czy nie wrócił 7, 5, 6, tak? Dobrze pamiętam?
Końcówka olimpijska, dokładnie. Ja powiedziałem, że przecież dzieli nas odległość 450 km, a jeszcze dzisiaj tak strasznie wieje i to wiało tu od nas w tamtą stronę, czyli taki zachodni jakby bardziej wiatr. Leżałem już tam wykąpany w łóżku i Marek wieczorem do mnie mówi, idź zobacz. Ja mówię, Marek, jestem tak wykończony, że naprawdę cześć, trzymaj się do jutra. To dziś mam wyrzuty sumienia. Rano, siódma, może około 6 godziny wstałem, patrzę się, siedzi coś na klapie wycieńczone. Mówię, co to jeszcze z lotu jakaś paskuda. Chciałem to tak lekko zepchnąć. Gołąb tak przysypiał, pióreczko, skrzydła opuszczone. Podchodzę, patrzę, 7, 5, 6. Nagrałem wtedy filmik, do którego też tam zachęcam, można sobie obejrzeć. No wyczyn niesamowity. Dzwoniłem tam do kolegów. Większość pogratulowała, a niektórzy powiedzieli krótko i na temat. Mają ludzie gołębie z taką pogardą. Zabolało, przyjąłem, przetrawiłem, ok. Ale dobrze, po jakimś czasie kolega Paweł, który strzegom, jak się nie mylę, ogląda nasze filmiki. Jeśli kolego oglądasz, pozdrawiam cię serdecznie. Możesz tam, zachęcam w komentarzu odezwać się. Powiedział, że jest bardzo dobrym znawcą gołębi, ale jak była u nas firma Volantor, ja prezentowałem tego gołębia, krótko o nim powiedziałem na filmiku, to powiedział, że to są gołębie po jego gołębiach i to jest gołąb z linii Marcin Bochynek. To usłyszałem, jeszcze zadzwoniłem do Ryśka, mówię, Rysiek, ty masz taki materiał w gołębniku, a i się dziwisz później, że będąc na spedycji, te gołębie, mało przy nich chodzisz, one wracają. Może tam czołowo nie są, ale wracają. Także gołąb o przepięknym upierzeniu. Naprawdę jeszcze pamiętam, do Artura Zambrzyckiego dzwoniłem, gdzie on jest w Funfel robi deale z panem Marcinem Bochynkiem. Mówi, Andrzej, nie wydawaj tego gołębia. Ja go nie wydam na pewno. Niebieściutki. Pełna siostra z gniazda. 755 końcówka. Jest do dziś u kolegi Marka z Olsztyna, nazwana skalpem, bo wszedł samiec do celi i te młode zdziobał. Ona miała praktycznie głowę taką, no, rozwaloną, ja to doksycykliną, pamiętam, leczyłem i udało się. Ale koledzy, no tutaj ktoś powie, no co to za wyczyn 450, po 800 gołębi, po 900, z Watykanu wracają, Brukselę robią, Bóg wie co jeszcze. No oczywiście, zgadza się, ale ten gołąb u nas no nie był nigdzie daleko wożony, nie był nigdy w tym. I powiedzcie, coś to się stało, że ten gołąb rok czasu przesiedział i nagle wszystkie w prawo, on w lewo i do domu. Także Jest z naszą cudaczką po naszym Angliku, gołębiem. W tamtym roku kolega Aleksander chyba sobie nabył, ale ja też dopiero później po tym wyczynie doceniłem i uwierzyłem w te gołębie. Mamy po nim pełnego brata, syna, zaobrączkowanego obrączką 6000. Siedzi z córką Dominisi, od kolegi Dominika Palarskiego. Gdzieś tam gołębie zawsze idą do lotu, ale inne upierzenie, takie no naprawdę, <laughs> jak to mówią, miód malina, nie? Także tak to wygląda, koledzy. Za dużo nie będę nudził, może mi się uda znaleźć, złapać jeszcze i partnerkę. Piękne gołębie wychodzą, przeważnie pstre albo z takimi strzałkami. Ja w przeciwieństwie do Ewy nie mam nigdy w życiu jakoś tak daru do liczb, cyfr, numerów rejestracyjnych lub jakichś tam innych rzeczy, więc gołębie najprościej <laughs> mi jest nazywać tak po prostu, no, mocno się w to nie wczuwam, tak żebym ja zapamiętywał. I jednego roku cudaczka. Cudaczka, dlaczego cudaczka? No taki cudny gołąb, fajny. O przepięknym oku, nie będę mówił, że zaraz jakiś mały czy coś, ale taką obwódką. Myślę, że to może być po mamusi, ale to jest gołąb po naszym Angliku. A i światło takie do bani dzisiaj jest tutaj. Po naszym Angliku. Jest spokojna tak jak on, nie trzeba trzymać jak to za nogi ściskać. W tamtym roku dwa razy pechowo, bo miała taką celę <laughs> do bańki, dwa razy gdzieś tam jajka przycisnęła, aż mi było szkoda, bo za chwilę gdzieś tam je próbował samiec gonić. Nawet daliśmy nie swojego wychować, dopiero później kupiliśmy celę od kolegi Misiaka i w tej celi ona się zaaklimatyzowała bardzo fajnie, bo to była taka, no tamta była troszeczkę zła cela. Chociaż w tych naszych robionych celach, tych większych, gołębie czują się fantastycznie. Także dzisiaj króciutko tak pokazałem. Myślę, że sobie trochę pomarudziłem, tak jak lubię. Jeszcze kolega pytał jeden, czy mamy tą samiczkę od Sławka Łady. Jak najbardziej mamy tą samiczkę od Sławka Łady, 21 rok. Z początku, <laughs> znaczy nazwałem ją Kanibal, dlatego że Odbiła samca, do którego jest dzisiaj w parze, Mister Biały Ster od kolegi Bogdana Michalaka z gołębi Tadeusza Pałki. On siedział wtedy w połączeniu z samiczką od pana Marka Basa z gołębi Wiosna. Ona weszła do środka. To był taki odwet za to, że jak była młoda, one jako młoda dokuczały. Były trzy gołębie w tym roku, w tamtym roku tylko, czyli był Mister Biały Ster, Ładowa i ta Wiosna w 21 roku. I w 22 się połączyły się razem. Ona weszła do... Ja byłem w trasie, weszła Ewa też do domu, weszła do gniazda młodego, siedziała, zadeptała i w ten sposób odbiła sobie samca, no kanibal, ale później swoje gołębie bardzo fajnie wychowywała. Pozdrawiam Cię, Sławek, dziękuję Ci za tę samiczkę. Tutaj może tak nie widać, ruda samica, pstra, ładna budowa. Jak to mówią, ogon w jedno piórko, nie trzeba głaskać pół godziny, żeby wyszło tak jak ma być. Fajna, inteligentna samiczka, siedzi z gołębiem Mister Biały Ster. Może zaraz go pokażę. Gołąb Mister Biały Ster. Dlaczego? W sterówkach. <laughs> Tak ma w rodowodzie napisane. Ja tego nie wydumałem, czyli niektórzy też mają dobrą intuicję do imion. Gołąb z linii Tadeusza Pałki, tam 1360 w nim płynie. Także to jest razem połączone. W tamtym roku obiecałem koledze, mówię, taki ładny pstry albo rude wychodzą, <laughs> wyszedł karpiaty. Pozdrawiam Cię, Olo. Ale jest ten gołąb do dzisiaj u niego. Także gołąbek też o takim troszeczkę innym upierzeniu, ale nie jest to, co ten z linii Marcina Bochynka. No, każdy inny, także tak to wygląda. Pokażemy jeszcze oczko. I co? Do sprzątania, <laughs> do pracy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do widzenia.